Gram się w treningu, kurwa, zjem ci, zjem ci chuj podnieść.
Kurwa.
Wolę to skręcić. Jak zając w kapustę.
Niebieskie też?
Dawaj. Chyba że zobaczysz pierwszy, że coś nie gra.
Jak się wyjebie, znaczy, że już nie.
Nie, okej.
Na plecy pokażesz, piłka do tyłu, kolano w bok,
Ławka w bok dwa.
palce na górę.
Góra raz.
Tak te przyskorniki zeżarte.
Te korniki też ważą.
Drugi bok dwa.
Co? Te korniki też ważą.
Ławka w górę raz.
Jak one się zeżrą.
Zeżrą, ty było taka bajka Simon Simon.
Do klęku prostego. Ramiona proste.
A, z hostio.
Wstajemy. Ławka w bok dwa.
Amen.
Ławka w górę raz.
Schabowe dwa.
No. Bo, napię...
dziesięć razy uginamy ramiona.
Mielone.
Bo napięcia nie wytrzymamy. Ktoś liczy to?
Sześć,
Nie liczysz?
Sześć, siedem, osiem, dziewięć,
siedem, dziewięć, dziesięć.
Ławka w bok dwa.
dziesięć.
Który to bok dwa?
Krzywo. Jak trzeba dziesięć, to dziesięć razy po prostu stuka się w łeb. No wtedy jak się wpukanie idzie.
Następne zadanie. Od razu, bez żadnej przerwy. Sześć razy z jednej strony na drugą. Uwaga. Raz.
Po linii.
Raz!
Ręce, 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 ręce.
Raz, dwa!
Ręce,
Trzy! Cztery! Cztery! Pięć! Pięć! Sześć! Sześć miał być.
Jeszcze raz? Szósty raz też przekładamy?
Ławka w górę raz.
<laughs> Bądź czujny.
Do klęku prostego dwa. Siad prosty. Kładziemy się na plecy trzy razy. I do siadu.
Trzymasz to?
Raz.
Proszę ciebie, weź się uporządnij ręce. Czemu tak machasz?
Dwa.
Weź te ręce tu, patrz, tu, a nie machasz tu wszędzie, głową ruszasz. No.
Trzy. Ławka w bok.
Cholera, no. No porządnie rób.
Ławkę w górę raz.
Gdzie można obejrzeć później?
YouTube. My private porno kropka p l.
Miałem i...
Siadamy.
Siadamy?
Też siedzimy.
No ale nie wszyscy.
A. Mi żona nie...
Siad po turecku.
Mi żona nie pozwala chodzić na takie jakieś dziwne, długie domeny.
dziesięć razy uginamy ramiona. Wolno, równo.
Liczysz? Bo ja się stukam.
Nie wiem. Siedem. Ile jest?
Do klęku prostego.
Dobra, no prosty.
Do klęku prostego.
No, nie wiem, co ty tam robisz z tyłu.
Łapka w górę, trzy, wstajemy. I druga strona.
Ej, gwiazdy!
Ciężkie te łapy. Z kim to po prostu
Proste łokcie.
A, bez wszelki.
A, bo to z wioski
Robimy.
Dobra, wolniej.
wszędzie ma daleko.
Robimy, robimy, hej.
Do przodu. A, to nie gadamy.
Ile można, chodź szybko. Nie, to jest jedno chyba.
Licz Piotruś, dobra?
Tylko podania liczysz, Grzesiek, jako raz.
Tak.
No właśnie, bo liczy mi
No.
Cztery.
Co?
Pięć. Teraz piąty.
Szybciej dawać.
Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć.
Wyżej!
Dwa.
Wyżej, ale nie na boki.
Trzy. Cztery. Pięć. Sześć.
Dwanaście.
Siedem.
Wyżej!
Osiem. Dziewięć. Dziesięć.